Ważna jest dla nas inspiracja, pchanie do tego, żeby każdy swoją pasję do fotografii czy pasję do filmu poszerzał. Druga rzecz to jest wzbogacenie tej wiedzy sprzętowej, od czego tak naprawdę my jako cyfrowe.pl jesteśmy. Nasze motto to lepsza fotografia, lepszy film.
You can't turn off your eyes, you're always, always thinking about where your next photograph is going to come from. I do a lot of reading, a lot of research. If you can imagine something and create it and make a picture of it, then your imagination becomes real.
Wszystko jest do zrobienia i każdy cel jest do osiągnięcia. Jeżeli sobie go wyznaczymy i konsekwentnie podążamy, to naprawdę jesteśmy w stanie dojść daleko.